Jakoś środę, w tym sezonie raz tylko...
A najlepsze jak były w tamtym sezonie, nie? Najpierw było podsumowanie trzynastego tygodnia.
jeden zero.
Najpierw...
Czy dwa? Marcin, zacznij coś grać.
To jest dobre, Tomek z przodu. A Borys trzy. Greger, za dużo do przodu się...
Poszedł, kurwa, i co do ryja robi?
Tak?
O, ty jesteś tu mądry.
O ja.
Wojtek zostaje. Tu stój, tu stój, żebyś zdążył wrócić.
Oj.
Jest piłka, ej, piła jest, ej, bramkarz!
Już bramka dzwoni.
Gol.
Była, nie?
Gol był.
Posiedzi, nie pogra i gra do końca sezonu, niż zagra jeden mecz i już więcej nie przychodzi.
Za ile chcesz grać?
Co?
Dziesiątego meczu czy później?
Spirit Team powinni się, a nie Lions nazywać.
Spokój. Ładnie się rzucił.
No.
Oj.
Kurwa mać, oni...
Nie ma.
Kurwa... No dobrze, dobrze to grają, ale kurwa czy zawsze muszą tylko ze sobą grać, kurwa, nie mogą...
Dobrze chciał rozegrać to.
No dobra, no ale był to...
Nie ma karty.
Nie, jak odsuniesz.
No, no!
Jak odsuniesz, a nie odejdzie. A nie słyszałem, żeby twój zawodnik odsuwał.
Kurwa mać!
Borys, szybciej trzeba było zagrać. Do Tomka.
No czemu on nie poda, no miał Tomka, Tomek uderza z prawej.
Nie ma karty.
Nie, jak odsuniesz.
No, no!
Jak odsuniesz, a nie odejdzie. A nie słyszałem, żeby twój zawodnik odsuwał.
Kurwa mać!
Borys, szybciej trzeba było zagrać. Do Tomka.
No czemu on nie poda, no miał Tomka, Tomek uderza z prawej.
Ziemi.
Brawo, brawo!
Udają oni.
No dobrze, no ale to przejął, ale
Nie, to było dobre.
Po prostu, nie? Zwykły, zwykły brak
Znaczy ja myślę, że im w drugiej połowie siły zabrakło po prostu, kurwa też.
Słuchaj,
Mila przecież kurwa przeszedł samego siebie dzisiaj, kurwa.
Dobra, bramka.
słuchaj, ja ci...
Skocz, Tomek!
Ej, gość jest za wami w obronie z tyłu!
Patrz, co on robi.
Andrzej, za wysoko wychodzi!
Czerwoną kartkę mu.
Kurwa, żeby ten...
Bez dotknięcia!
<laughs> A nie? Takie same faule. Yy...
Ekstra, Waldek!
A ale to i tak było źle, bo tylko Andrzej został w obronie. Panowie, powrót! Nie ma kto sił, to jest Bobby!
Chyba tak. Ale pa, teraz nie będzie strzelał na bramkę, tylko w mur, nie? Stara się zapierdolić. W mur, nie? Jak najmocniej, jak najmocniej.
Jaja, w jaja. Kopał w mur, zobaczysz, z całej siły w mur.